Billie Jean King Cup, niegdyś Fed Cup, organizacja, która doskonale kojarzy się z kobiecym tenisem. Davis Cup to męski tenis, a Dawid Celt od roku 2018 jest kapitanem kadry kobiecej. No i w tym rozdaniu przeciwko parze Nowej Zelandii czy kadrze Rumunii ma Igę Natalię Świątek, ma Lindę Klimovicovą, która być może zadebiutuje w kadrze, Kasię Kawę, Martynę Kubkę, czyli skład, który daje ci, Dawid, duże pole do popisu.
Tak, to prawda. Taki skład udało się zebrać, powołać na ten turniej w Gorzowie. Myślę, że nie ma powodów do narzekań, zdając sobie sprawę z tego, jak ciężko jest generalnie dziewczyny namówić do tej rywalizacji na koniec sezonu w listopadzie, po sezonie, po Mastersie, więc te tenisistki, które kończą sezon w październiku, jak tu z nimi rozmawiać, jak je przekonać, żeby czekały do listopada, żeby zagrać w takim turnieju jak w Gorzowie. Nie narzekam, bardzo się cieszę, że jest Iga, bardzo to doceniam. No i teraz trzeba pokazać po prostu dobry tenis na korcie i wykonać swoje zadanie.
Ale widać chemię, że ten zespół to jest naprawdę nie tylko Iga Świątek, gwiazda super tenisa, 6 szlemów na 6 finałów rozegranych, ale to jest ekipa, która świetnie się rozumie na korcie i poza nim.
Tak, to prawda. W zasadzie Linda jest nową osobą w tym teamie, jest z nami po raz pierwszy, reszta zna się doskonale, spędziliśmy ze sobą już mnóstwo czasu, rozegraliśmy dużo meczów, sztab praktycznie się nie zmienia od początku, mojego początku prowadzenia tej drużyny. Martyna, Kasia czy Iga świetnie się dogadują, Iga z Martyną ten sam rocznik, znają się od małego. Iga z Kasią na turze czy w reprezentacji też już dużo czasu spędziła, także naprawdę myślę, że klimat jest bardzo fajny, nie ma na co narzekać, ale pamiętajmy też o tym, że tak naprawdę atmosfera w drużynie jest dobra wtedy, kiedy są wyniki.
Dawid, wiemy, że jesteś fanem Speedwaya. Włókniarz Częstochowa pojechał tu kapitalny mecz ze Stalą Gorzów, Doyle, Pawlicki, Hansen. Niesamowity mecz, który trzymał w napięciu. Jak przyjeżdżasz do takiego miejsca jak Gorzów, to masz czas, żeby na Jancarza na chwilę pójść, czy nie?
Jest szansa, że wiesz co, nigdy nie byłem na tym stadionie, pomimo wielu, wielu zaproszeń, miałem, senator Komarnicki mnie wielokrotnie zapraszał, nigdy, nigdy na ten stadion nie dotarłem. Jest szansa, że w poniedziałek tam się pojawię, już po turnieju. Z Jackiem Dreczką jestem umówiony, może coś tam nagramy odnośnie właśnie żużla. Jeden z niewielu stadionów w Polsce, na których jeszcze nie byłem, więc chętnie, chętnie sprawdzę, chętnie zobaczę. Na żużel kocham, jest z mojej krwi, oglądam, śledzę, więc o tym moglibyśmy jeszcze rozmawiać pewnie ze 30 minut, ale na to nie ma czasu.
Dziękujemy uprzejmie. Bez żużla nie ma życia. Każda chwila bez Speedwaya to jest stracony czas. Dziękuję, Dawidzie.
Dziękuję bardzo.
Billie Jean King Cup. Debiutantką w kadrze Polski jest Linda Klimovicová, urodzona w Ołomuńcu, ale pogadamy oczywiście w mowie Hrabala, Kundery i Havla. Dámy a pánové, naším hostem je Linda Klimovicová. Lindo, to je určitě obrovský moment a velká chvíle pro vás, první krát se budete hrát pro polskou kadru, pro reprezentaci.
To dla ciebie wielka i wspaniała chwila, bo po raz pierwszy zagrasz w reprezentacji Polski. Co to dla ciebie znaczy? Jak ważny jest ten moment dla twojej kariery?
Co to pro vás znamená? Jaký je to důležitý moment ve vaší kariéře?
Tak děkuju moc, tak určitě jsem nadšená, je to vlastně úplně moje taková premiéra na Billie Jean Cupu, takže jsem úplně nadšená a strašně moc se těším.
Dziękuję bardzo. To moja premiera na turnieju Billie Jean King Cup, więc jestem naprawdę podekscytowana i nie mogę się doczekać.
Pozeral jsem na váš meč ve kvalifikaci Wimbledonu, kdy jste hráli proti Jovičovi.
Oglądałem twój mecz w kwalifikacjach Wimbledonu, gdy rywalizowałaś z Iwą Jović.
To bylo kousek od postupu, jo?
Do awansu zabrakło niewiele.
Tak samozřejmě na takový úrovni každá holka umí hrát tenis a je to vždycky o malých detailech, který rozhodují.
Oczywiście na tym poziomie każda dziewczyna potrafi grać w tenisa. Zawsze decydują drobne szczegóły i to właśnie wtedy coś poszło nie tak. Myślę, że było to przy stanie 4-4 w trzecim secie, przy wyniku po 30.
A tam vlastně to uteklo, to bylo myslím 4-4 ve třetím setu po 30
Jo.
Ona dobrze zaserwowała i niestety straciłam swój serwis, ale mogę powiedzieć, że to był świetny mecz, który dał mi mnóstwo doświadczenia i pozwolił mi zrobić krok naprzód.
a ona dobře zaservírovala a já jsem si pak bohužel prohrála servis, ale jako můžu to zhodnotit jako super zápas, který určitě mi dal hodně zkušeností a který mě určitě posunul.
České holčičky, české tenistky hrajou velmi kvalitní tenis na antuce.
Czeskie zawodniczki grają bardzo dobry tenis na mączce lub na trawie.
Antuka je oblíbená povrch, nebo na tráve, nebo jako Petra Kvitová, Markéta Vondroušová nebo Bára Krejčíková, Katka Siniaková je fantastický ve čtyřhře.
To ich ulubione nawierzchnie. Petra Kvitova, Marketa Vondroušová, Barbara Krejčíková czy Katka Siniakowa dokonywały tam fantastycznych rzeczy. A jaka jest twoja ulubiona nawierzchnia?
Jaký je váš oblíbený povrch na tenis?
Tak asi ta tráva, no.
Jo.
Tam se cítím jako nejvíc komfortně, že já hraju tak jako na placko a moc to nespinuju a celkově i pohybově se tam cítím strašně komfortně, takže asi ta tráva je můj nejoblíbenější povrch.
Wybieram trawę, bo czuję się na niej najbardziej komfortowo. Gram płaską piłką bez rotacji i ogólnie czuję się tam bardzo komfortowo, zarówno fizycznie, jak i psychicznie, więc trawa jest prawdopodobnie moją ulubioną nawierzchnią.
Proč jste hráli? Česká republika byla velmi famózní a vyhrávala Fed Cup v minulosti.
W przeszłości reprezentacja Czech była bardzo sławna, wygrywała Fed Cup.
Proč se dáte to na Polsku?
Jaki jest główny powód, że zdecydowałaś się grać dla Polski?
Co je hlavní původ, proč hrajete pro polskou reprezentaci?
Tak já už vlastně trénuju posledních 5 let v Polsku
Mhm.
Tak naprawdę to trenuję w Polsce od 5 lat, a od 2 lat mam podpisaną umowę ze sponsoringiem i zostałam tutaj.
a vlastně poslední 2 roky jsem podepsala smlouvu se sponzorem a vlastně už tady de facto jako žiju a trénuju tam vlastně každý den, takže to byl vlastně tak jako logický krok.
Mieszkam i trenuję tutaj codziennie, więc to był dla mnie logiczny krok.
A Lindo, kam bydlíte?
Mieszkasz w Bielsku Białej?
V Bielsku bydlíte nebo ne?
Jo, v Bielsku Bělá a na víkendy jezdím domů do Česka navštívit rodiče.
Tak, w tygodniu jestem w Bielsku Białej, a na weekendy jeżdżę do Czech, żeby odwiedzić moich rodziców.
Vlakem, českými dráhami, vlakem otáček, ne?
Pociołgiem czy czeskimi drogami?
No, vlakem, no.
Tak,
Jo, vlakem, jo?
<laughs>
pociągiem.
A ještě vlakem, ale první třída
Vlakem ještě. Ještě vlakem.
Pierwszą czy drugą klasą?
nebo druhá třída? Keď cestujete vlakem.
<laughs> Záleží, jakou jízdenku seženu na poslední chvíli, no.
To zależy od tego, jaki bilet mi się uda kupić w ostatniej chwili.
Ale jízdenku si kupujete sami, jo?
Ale bilety kupujesz sobie sama.
Online, jo?
Ano.
Tak, sama.
Iga Świątek je fantastická mistryní, šampionka, už vyhrála šestkrát na Grand Slam.
Iga Świątek jest fantastyczną mistrzynią, która sześciokrotnie wygrywała Wielkiego Szlema, co dla ciebie oznacza, że jest tutaj obecna tej klasy gwiazda.
Co pro vás znamená, jako je tady s vámi v současnosti, taká hvězdička?
Tak určitě je to skvělý být v týmu s takovouhle hráčkou, můžu se od ní vlastně hodně naučit.
Zdecydowanie wspaniale jest być w drużynie z taką zawodniczką. Mogę się od niej wiele nauczyć, nawet oglądając rozgrzewki i ogólnie jej podejście, które bardzo podziwiam.
Vlastně i pozorovat třeba rozcvičky nebo celkově nějak ten její přístup, který já hrozně obdivuju, že ona je úplně soustředěná, má jako špičkový přístup, takže určitě se od ní můžu hodně naučit, takže ale celkově si myslím, že máme skvělý tým a holky jsou skvělý, takže já se tady cítím úplně skvěle a
Jest bardzo skupiona, ma wyśmienite podejście, więc na pewno mogę się od niej wiele nauczyć. Ale ogólnie rzecz biorąc, myślę, że mamy znakomitą drużynę, a dziewczyny są świetne. Czuję się tu naprawdę znakomicie. Atmosfera jest świetna.
Keď pozerám na náladu u vás,
super.
To prawda, kiedy patrzę na atmosferę, jaka panuje w zespole, to widać, że robicie razem wiele rzeczy, jest fajny klimat i to wygląda naprawdę dobrze.
nálada je hezká, jako všechny holky mají spousta věcí dohromady, jo? A čujete se hezky.
Jo, tak samozřejmě holky jsou přátelský, otevřený, já se s nima cítím fakt jako skvěle, úplně mě vzali jako k sobě do týmu a fakt se s nima cítím jako dobře a myslím, že nálada v týmu je víc, víc než dobrá.
Oczywiście, dziewczyny są przyjazne i otwarte. Czuję się z nimi naprawdę świetnie. Całkowicie zaakceptowały mnie w swoim zespole i naprawdę dobrze się z nimi czuję. Myślę, że atmosfera w teamie jest więcej niż dobra.
Petra Kvitova ukończyła karierę, dwojnásobna mistrzyni Wimbledonu.
Petra Kvitova, dwukrotna zwyciężczyni Wimbledonu, zakończyła karierę.
Markéta Siniakova jako číslo 1 ve čtyřhře.
Katerina Siniakowa wygrywała szlemy w deblu.
Co je pro vás lepší? Čtyřhra nebo dvouhra?
Co jest dla ciebie lepsze, gra pojedyncza czy debel?
Co se vám moc líbí?
Určitě single, protože já moc jako debly obecně nehraju.
Mhm.
Já se
Mhm.
Gra singlowa, ponieważ obecnie praktycznie nie gram debla i teraz koncentruję się już tylko na singlu.
spíš jako koncentruju vždycky na ten single a takže spíš jako single, no. Jakože debly moc nehraju.
W przeszłości rywalizowałam w grze podwójnej, ale teraz robię postępy.
Samozřejmě jako v minulosti jsem hrávala, ale teďkom vlastně už je to vlastně, čím jakoby postupuju výš, tak ty zápasy jsou náročnější, takže spíš
Mecze są bardziej wymagające, więc bardziej oszczędzam energię na rywalizację w singlu.
Mhm.
jako si šetřím víc ty síly na dvouhru.
A co říkáte, Lindo, kdyby polská skupina, polskie drużstwo miało Igę Świątek, Fręchową, Linetovou a vás a Kawą a Kubku, je to velikost, je to velikość nacji, która może postoupit jako vítěz Billie Jean King Cup?
A co byś powiedziała, gdyby w polskiej kadrze zagrały Iga Świątek, Magdalena Fręch, Magda Linette, Katarzyna Kawa, Martyna Kubka oraz ty? To byłaby wielkość tej drużyny, która przyczyniłaby się do zwycięstwa w Billie Jean King Cup?
Myślę, że oczywiście zawsze są szanse na zwycięstwo i uważam, że Polska ma bardzo solidne zawodniczki, więc na pewno jest taka możliwość.
Já si myslím, že určitě, že vždycky jsou tam šance a myslím si, že Polsko má velice solidní hráčky, takže určitě.
Tak poslední otázka, co budeš dělat na Vánoce?
Jak zamierzasz spędzić święta Bożego Narodzenia?
Budeš doma nebo budeš cestovat do Austrálie?
Będziesz w domu czy raczej w podróży do Australii?
Tak Vánoce bych chtěla ještě strávit doma a samozřejmě potom hned 25.
Chciałabym spędzić święta Bożego Narodzenia w domu, a 25 lub 26 grudnia chciałabym polecieć już do Australii i tam się przygotowywać, bo jeszcze tam nigdy nie byłam.
26. už bych chtěla odcestovat do Austrálie a připravit se tam. Já jsem tam ještě vlastně nikdy nebyla a prej,
Czyli to twój pierwszy
První krát, jo?
no poprvé, no, a
wyjazd do Australii.
Tak, to dla mnie pierwsza podróż w tamte strony.
prej vlastně i to podnebí a celkově ty podmínky jsou úplně jiné, takže bych se tam stihla aklimatizovat a
Tamtejszy klimat i ogólnie warunki są tam zupełnie inne, więc będę mogła się tam dobrze zaklimatyzować.
A někdo u vás otec nebo maminka nebo děda dělali nějaký sport nebo ne?
A ktoś z twojej rodziny, na przykład tata, mama albo dziadek, uprawiali jakiś sport?
Jste první profík.
ne, já jsem úplně první v naší rodině, která sportuje, dělá nějak
Nie, jestem pierwsza w naszej rodzinie, która uprawia sport wyczynowo.
Dziękuję.
závodní sport.
Dziękuję moc. Panie i panowie, Linda Klimovicová była naszym gościem. Dziękuję moc.
Děkuju.
Hezký rozhovor. To duży zaszczyt grać dla kadry Polski. Pamiętamy kwiecień, kiedy z Bogoty, zmęczona, udręczona, ale szczęśliwa, Katarzyna Kawa, góralka, więc silny charakter, nie boi się niczego, przyfrunęła do Polski, by grać Billie Jean King Cup. Wtedy Szwajcarki, Ukrainki były rywalkami. Leciałaś wtedy jak tam klasą ekonomiczną czy biznesem, Kasia?
Wtedy muszę powiedzieć, że Polski Związek zadbał o mnie i leciałam biznesem.
A na długich trasach to jest wymóg, którego nie unikasz, bo ciało odczuwa długą podróż?
To jest zawsze taki dylemat pomiędzy tym, czy wydać więcej pieniędzy na te kilka godzin lotu, czy zadbać bardziej o siebie i muszę powiedzieć, że jeszcze nie jestem w takiej sytuacji, żebym mogła za każdym razem latać biznes klasą.
Mhm. Gorzów Wielkopolski, piękne miasto, żużel, koszykówka, teraz tenis. Gra w Radomiu przy prawie pełnych trybunach, był głośny doping. Czego spodziewasz się tu w Gorzowie, gdzie myślę, że nie będzie wolnego miejsca, żeby igłę wcisnąć gdziekolwiek, nie?
Myślę, że to będzie fantastyczne doświadczenie, szczególnie, że ta hala troszeczkę inaczej wygląda. Radom był świetny, tak, atmosfera była niesamowita. Ale tutaj widzę, że kibice są jeszcze jakby bliżej nas, te trybuny są bardziej pionowe i hala jest trochę mniejsza, więc spodziewam się ogromnego hałasu i niesamowitej atmosfery.
Kasiu, jak to wygląda w sensie decyzyjnym? Siadasz sobie z Dawidem Celtem, Igą Świątek, Lindą Klimovicovą, Martyną Kubką, mówisz, dobra, gramy clay court, no bo rywalki na tym się niedobrze czują. Czy to jest wspólna decyzja, czy Dawid sam decyduje, czy cały sztab? Jak to wygląda?
Nie wiem nawet, czy to Dawid o tym decyduje. Tak naprawdę mam wrażenie, że to władze związku o tym decydują, bo mnie się nigdy nikt nie zapytał, ani ja jestem zawsze informowana dopiero, na czym gramy, a nie na czym bym chciała zagrać.
A. A na te rywalki, które są w Gorzowie, Nowa Zelandia i Rumunia, to twoim zdaniem hardcourt jest najlepszą nawierzchnią dla Polak?
Myślę, że hardcore jest taką uniwersalną nawierzchnią i nie wiem, czy można tu myśleć o rywalkach, jakby każda z nas gra w tym momencie na hardkorcie i kończy sezon na hardkorcie, więc myślę, że to jest po prostu dobra opcja o tej porze roku.
Gra dla kadry, gdzie Aga Radwańska, gdzie Klaudia Jans-Ignacik, Alicja Rosolska dały dużo deblowi. Ty czujesz się na tyle na siłach, że w razie W do singla też jesteś przygotowana, żeby grać?
Czy właściwie przede wszystkim <laughs> jestem przygotowana do singla, bo gdzieś ten rok bardzo mocno poświęciłam singlowi, zagrałam dosłownie 2 turnieje deblowe, więc
Stawiasz tylko na singla w tej chwili.
tak, ale zagrałam debla tak, żeby się upewnić, że nie zapomniałam, jak się gra w deble i szybko mi się przypomniało, także jestem spokojna.
No bo ty w deblu jesteś wręcz urodzona do gry i siatka, i z głębi kortu wszystko masz.
Tak, jakoś sprawia mi to pewną łatwość, przynajmniej od jakiegoś tam czasu, że potrafiłam wyjść i wygrywać z czołowymi deblistkami, nigdy nie robiąc treningów deblowych. Ale no, nie czuję też naturze, żeby życie deblistki i debel sprawiał mi tyle satysfakcji co singiel, dlatego podjęłam decyzję taką, jaką podjęłam.
Billie Jean King Cup, Arena Gorzów, dziewczyna zakochana w Zielonej Górze, tylko Falubaz, Martyna Kubka. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Martyno, niesamowite, że pracujesz u Riccardo Piattiego, przecież to jest człowiek, który Nowaka Djokovica wydobył z czeluści. Jak to jest trenować we Włoszech i dlaczego akurat tam masz trenera przygotowania motorycznego, czy coś jeszcze się kryje za tym projektem?
Tak, w połowie roku rozstałam się z obecnym sztabem, więc szukałam nowego miejsca treningowego. Słyszałam dużo dobrych opinii o tej akademii, więc pojechałam, byłam już tam kilka razy i bardzo mi się podoba. Utożsamiam się z ich podejściem, jakie mają do mojego rozwoju. Także trenuję tam i tenisa, i przygotowanie motoryczne. Też jestem bardzo zaopiekowana, jeśli chodzi o fizjoterapię. Także większą część sezonu przygotowawczego też tam spędzę w styczniu.
Ty kochasz ofensywny styl gry, to taka nawierzchnia jak tu w Gorzowie pasuje tobie idealnie?
Tak, ta nawierzchnia jest akurat dość wolna, aczkolwiek ja bardzo dobrze odnajduję się na nawierzchni twardej, preferuję ją, jeśli chodzi o porównanie z mączką. Hala też mi sprzyja, lubię grać w hali na nawierzchni twardej, także tak, warunki mi sprzyjają.
Co takiego jest magicznego, jak się gra dla kadry, bo są masy i tenisistów, i tenisistek, które nie muszą błyszczeć w turze, ale przychodzi czas kadry, Billie Jean King Cup czy Davis Cup i grają kosmicznie. To na czym polega? To jest wiara, towarzystwo, Zespół? Co się za tym kryje?
No na pewno wielka duma, że można reprezentować swój kraj. Ja się zawsze cieszę na te tygodnie reprezentacyjne, zawsze się cieszę, jak dostaję powołanie do kadry. No i kibice niosą, zwłaszcza że mecze są w Polsce. Pamiętam kwietniowy mecz w Radomiu, było ponad 4000 ludzi, także no naprawdę ta adrenalina.
Żyły te trybuny, nie?
Tak, żyły trybuny i tak naprawdę mogę powiedzieć po prostu, że to mnie niosło i że grałam tam po prostu bardzo dobry tenis, także no słyszałam, że tutaj trybuny też mają być pełne, że bilety są wyprzedane, 5000 miejsc, także no nie mogę się doczekać naprawdę. <laughs>
Pękają w szwach. Szwajcarki i Ukrainki były rywalkami w Radomiu. Jak patrzysz na tamten turniej, dałyście z siebie dużo, bo grałyście i bez Magdy Fręch, i bez Igi Świątek, z przeziębioną Magdą Linette, ze zmęczoną z Bogoty wracającą Kasią Kawą. To był niesamowity wynik. Jak budujecie mental takiego zespołu, że wychodzicie na Szwajcarki i wygrywacie 3-0?
No, też bym powiedziała, że kibice nas niosą, bo to jest naprawdę, to jest zupełnie jakby inna adrenalina. W Radomiu pokazałyśmy w tym meczu naprawdę świetny tenis. Zresztą z Ukrainą było to samo, wiadomo, tak, rywalki, bo no, przyjechały w pełnym składzie, bardzo mocne, aczkolwiek no, pamiętamy też, że Maja przecież miała piłki setowe ze Svitoliną, z Mają też w deblu. No, uważam, że z dobrej strony się pokazałyśmy, grałyśmy z siostrami Kiczenok, tak, no i tam było bardzo blisko, tak, dwa tiebreaki, więc no nie mogę się doczekać tak naprawdę i jestem pewna, że na pewno pokażemy świetną grę.
Kiczenok.